Kontraktowych odmówiło wyjazdu do Syrii, za co zwolniono ich ze służby.
Synowie szatana.
Pojawiły się także doniesienia o tym, że do oddziałów, które miałyby wyjechać na Bliski Wschód, werbowani są członkowie rodzin osób, które walczą tam po stronie terrorystów. Moskwa, Maciej Jastrzębski, Polskie Radio.
Prognoza pogody.
Wracamy do kraju. Noc mglista i z chmurami. Na wybrzeżu zachodnim możliwy deszcz, na zachodzie więcej przejaśnień. Zimno na termometrach od minus 10 w górach, od minus 5 do minus 1 na przeważającym obszarze, do plus 1 na wybrzeżu.
A to masło kilogram kosztuje 2,38.
Wiatr ma być słaby i umiarkowany.
Polskie Radio 24.
Słowem wszystko.
Nie, to masło to na wierzchu było, to nie.
5 minut po pierwszej w Polskim Radiu 24 Jakub Kukla i jego gość.
Dużo, żeby to samo masło, ale ono jest strasznie tanie na kanapki.
Polskie Radio 24.
Jak ktoś ma dużą rodzinę, no to to jest bardzo korzystne.
Powtórka programu. Gość Polskiego Radia 24.
A takie małe, połowę kosztuje złote 38, a to 2,20 ile.
Profesor Daniel Boćkowski, ekspert do spraw bezpieczeństwa międzynarodowego, Uniwersytet w Białymstoku. Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Rozmawiamy o sytuacji międzynarodowej z uwzględnieniem dwóch miejsc, czyli z jednej strony Berlin, z drugiej Ankara. Zacznijmy od Turcji, od incydentu, do którego doszło w tureckiej stolicy. Chodzi o postrzelenie i w wyniku tego postrzelenia śmierć rosyjskiego ambasadora. Incydent bardzo poważny.
Tak, bardzo poważny. Właściwie w ciągu ostatnich bardzo wielu lat żadnego tego typu ataku, tak spektakularnego ataku na ambasadora obcego państwa nie było. Mamy do czynienia z zamordowaniem go, bo postrzał postrzałem, ale faktycznie z zamordowaniem go w świetle kamer, na uroczystości, strzałami w plecy przez funkcjonariusza policji tureckiej, który przeszedł jakimś cudem sito i okazało się, że jest osobą o bardzo radykalnych poglądach, prawdopodobnie powiązany w jakiś sposób z islamistami, który jeszcze na dodatek, zanim został zgładzony przez siły specjalne, które zjawiły się tam, pytanie też, dlaczego nie chciano go wziąć żywcem, to ogłosił całemu światu, że jest to zemsta za obecność rosyjską w Syrii i za Aleppo. Więc już w ogóle...
I to się wszystko dzieje się w momencie, kiedy te napięcia między Rosją a Turcją może nie są silne jak jeszcze kilka miesięcy temu, bezpośrednio po zestrzeleniu rosyjskiego bombowca, ale jednak to napięcie cały czas jest wyczuwalne.
Tak, no Turcja, znaczy Rosja w ogóle rozgrywa bardzo skomplikowaną partię na terenie Syrii. Widać, że niestety dla sytuacji światowej udaje jej się ułożyć te karty tak, jak ma ochotę, choćby informacja bodajże z wczoraj, taka nieoficjalna kanałami rosyjskimi nie tylko, że prawda, zrobimy znowu rozmowę z opozycją, ale na naszych warunkach, bez udziału ONZ-u, Stanów Zjednoczonych i innych organizacji, a więc wyrzucamy ich wszystkich i sami układamy te puzzle. Turcja też robi ogromną woltę, bo Turcja de facto oddała Rosjanom i Asadowi Aleppo, bo wspierała wcześniej grupy dżihadystów. Teraz zarzuciła, i to między innymi jest jeden z powodów prawdopodobnie ataku tego policjanta, który był powiązany z tymi grupami radykałów. Na dodatek będzie musiała zapłacić bardzo dużą zapewne cenę za ten akt terroru. Oczywiście Putin zdaje sobie sprawę, znając charakter Erdogana, że nie może tego zrobić oficjalnie, ogłosić, ale niewątpliwie nieoficjalnie Turcja zostanie postawiona przed bardzo ciężkim rachunkiem. Tylko że tu jest gra też o to, kto będzie kontrolował Syrię. Turcja teraz już gra tylko i wyłącznie na Kurdów i na rozbicie tej struktury na północy Syrii. I to jest właściwie taki najważniejszy front, no bo otwarty front wojny domowej z Kurdami na terenie Turcji strasznie im tą sytuację komplikuje, a kolejne ataki, bardzo częste ataki terrorystyczne, bombowe w kraju, no, wprowadzają coraz większy chaos.
Sytuacja momentami rzeczywiście bardzo chaotyczna, sytuacja między Turcją a Rosją dość napięta, mimo zapewnień, że jednak dochodzi do nowego rozdania i że te kontakty są już znacznie lepsze. Więc biorąc pod uwagę incydent w galerii w Ankarze, skojarzenia z początkiem XX wieku i z Sarajewem chyba nie do końca chybione, prawda?
Same się nasuwają. Tak, no tutaj wiadomo, że nie są, <laughs> ani jedna, ani druga strona nie jest zainteresowana eskalacją tego, bo Erdogan po incydencie z tym Su zdaje sobie sprawę, że jest za słaby na tą rozgrywkę wobec Rosji, a Rosja może bardzo mocno mu namieszać także w kwestiach kurdyjskich. Z drugiej strony Rosja robi wszystko, by wyrwać Turcję z powiedzmy jakichkolwiek wpływów Europy.
Namieszać, trzeba namieszać, trzeba namieszać w cipce świętej Genowaty pigwy, która
Prawdopodobnie też zaczyna grę na wyrywanie lub na podważanie pozycji Turcji w NATO, ponieważ tam pojawiły się na różnych stronach takie przecieki, takie oświadczenia wypływające ze sfer, powiedzmy, rządowych, zbliżonych do Kremla, między innymi, że no właściwie to Turcja, prawda, powinna zastanowić się nad jej rolą w NATO, bo najwyraźniej ten żołnierz, prawda, jako gulenista, podżegany przez Stany Zjednoczone, wplątał Turcję w aferę o skali niewyobrażalnej, a więc cóż jest wart sojusznik, który namawia do atakowania ambasadora obcego mocarstwa na swoim terenie.
nalała się krwi.
Chociaż wydaje mi się, że ta figura, że skoro Fethullah Gülen przebywa w Stanach Zjednoczonych, a Turcja i Stany Zjednoczone są członkami NATO, w związku z tym gülenista, który dokonuje zamachów, jest w jakimś sensie, no może nie wysłannikiem Stanów Zjednoczonych, ale jest przez nich wspierana, przynajmniej mu nie przeszkadzają.
Na końcu gdy jest mrówką obcował latarnią, która chodziła po ławkach.
To jest figura dość ryzykowna.
Oczywiście, ale to jest świetna gra na politykę Erdogana, który tępi gulenistów, widzi ich wszędzie, więc no, jeżeli teraz stwierdzi, że absolutnie zaprzeczamy, że ten człowiek miał cokolwiek wspólnego z Fethullahem Gülenem, no to zaczyna się problem.
Erdoğan, proszę państwa, Erdoğan się po prostu, wiesz, aresztował sędziów.
No to dobra, to z kim miał? Z Kurdami? Absolutnie nie. Mamy tureckiego policjanta działającego w służbach specjalnych, specjalistę od tłumienia zamieszek, osobę, która zastrzeliła ambasadora, która jest zradykalizowana, która nic nie powie, bo została zastrzelona, a więc oznacza to, że w tej armii, która rzekomo jest spacyfikowana, Mamy potężne wpływy islamistów, państwa islamskiego i różnych ugrupowań, niekoniecznie gülenowskich.
To według mnie to ten Kurz był jakiś taki kabaretowy według mnie. Kabaretowy, kabaretowy, a to on sam ich wszystkich miał poaresztował.
Czyli Turcja ma jeszcze większy kłopot niż sobie oficjalnie pokazywała, więc te rozpętanie tej gry na Bliskim Wschodzie, ta koncepcja reislamizacji, łagodnej reislamizacji powiedzmy Turcji i te wszystkie pomysły, łącznie z wcześniejszą wizją sułtanatu, powiedzmy prezydenta, wprowadzają w Turcji aktualnie totalny chaos, zamęt i tak naprawdę nie wiadomo, czym to może się skończyć.
Co ciekawe, jeśli chodzi o incydent, o zastrzelenie rosyjskiego ambasadora w Galerii Sztuki w Ankarze, komentarze obu stron, zarówno strony tureckiej, jak i strony rosyjskiej, dość powściągliwe.
Prawdopodobnie właśnie o to chodzi, żeby nie rozpętać, nie dać tutaj narzędzia dla, tak żeby nie, żeby, bo tak naprawdę no tutaj powinna być reakcja niezwykle ostra, bowiem państwo przyjmujące nie zapewniło bezpieczeństwa przedstawicielowi drugiego państwa.
Żeby nie padły słowa, z których się nie będzie można wycofać później.
Mało tego, no, zbrodniarzem jest oficer służb, a więc przedstawiciel tego państwa, co szalenie komplikuje, implikuje pewne działania. Powinny być działania, nie wiem, na poziomie dyplomatycznym, nie tylko dyplomatycznym, ale powiedzmy sobie, Kreml za powściągliwość i milczenie wystawi Erdoganowi rachunek,
Się dowiedział.
Tym wyższy zapewne.
No to wiesz, on się wygłupia, bo to był zaplanowany atak.
wysoki rachunek, bez wątpienia, wysoki rachunek i bez wątpienia wystawi go po cichu, bo z kolei wie, że jak zbyt mocne naciśnięcie może znowu spowodować woltę, ponieważ no, Gülen, powiedzmy, nie jest takim samcem alfa jak Putin, ale mimo wszystko jest bardzo ostrym graczem, tym bardziej niebezpiecznym, że przez Rosję w pewien sposób upokorzonym i zmuszonym do rewizji swojej polityki.
No to trzeba zdecydowanie. Albo wyskoczyć z tego, uciekać tam.
Natomiast będzie musiał za to zapłacić i Turcja będzie musiała za to zapłacić, bo to milczenie ratuje mu skórę w wielu przypadkach.
Trzeba zdecydowanie, ale jak on nie wiedział, to było nagle, to gdzie? No tamten był uzbrojony, przygotowany.
Chociaż ta powściągliwość może o tyle dziwić, że jeśli przypomnimy sobie wydarzenia sprzed kilku miesięcy, czyli zastrzelenie rosyjskiego bombowca nad terytorium czy w okolicach granicy syryjsko-tureckiej, wtedy te komentarze były bardzo ostre po obu stronach, wtedy sprawa w którymś momencie nawet już stanęła na ostrzu noża.
Przecież to mówią, że Al-Kaida przysłała go specjalnie. Tylko tam nie żartował. Dopiero to wyszło potem, no ale to były sekundy, to kto by to wiedział.
To może nie był jeszcze kryzys kubański, na pewno to nie była sytuacja porównywalna z tamtym wydarzeniem, ale było bardzo dużo napięcia.
Nawet cała
Tak, tylko to był moment, kiedy obie strony, znaczy po pierwsze, obie strony grały wa-bank, bo Rosjanie rozpoczęli dopiero realizowanie swoich planów w Syrii.
Niemka nie wiedziała, że się będą atakować. Merkel nie wiedziała, co to się dzieje.
Jeszcze sam Putin nie był pewien, jak to wszystko się rozegra.
Gościnność i gościnność. No a to co?
Państwo islamskie było w zupełnie innej sytuacji. Asad praktycznie ledwo trzymał się na powierzchni.
Tak naprawdę to była taka broszurka w kościele Świętego Krzyża.
Działania rosyjskie nie były jeszcze aż tak skuteczne.
Były wypowiedzi uczonych, bardzo mądre, ale tam była też taka wypowiedź, że
Rosja nie była pewna świata, reakcji, bo tak naprawdę dopiero później mamy ten moment, kiedy nagle niezleganizowego oświadcza zszokowanym wszystkim z osobą zgromadzonym na zgromadzeniu ogólnym ONZ-u, a zaraz potem, prawda, że oni wchodzą w pełni bojowo, budują swoje bazy i od tej chwili to my się tu bawimy.
ty będziesz im pomagać, a oni ci nie podziękują, będą ci źle życzyć, ale pomagaj im dalej. Taka była taki cytat. Ktoś to napisał.
Dla Turcji to był szok i była to próba sił.
To znaczy, bo to jest takie bardzo chrześcijańskie, że ty będziesz im pomagał, oni będą mordowali.
No Erdogan przegrał tą próbę sił, no bo niestety, ale gospodarka turecka w konfrontacji z gospodarką rosyjską Okazała się zbyt słaba, co nie znaczy, że Erdoğan tej lekcji nie zapamiętał.
No ale już Jezus to przeklął A ty im pomagaj. No w sumie, że też księża gotują zupę, a ci się pakują tam księża tutaj.
Tak więc to jest bardzo ciekawa gra, która no, warto obserwować, bo przecieki o tym, co się będzie działo, zapewne się pojawią, bo będą różne decyzje, które mogą nas dziwić na rzecz Rosji, albo też jakieś umowy, albo jakieś inne rzeczy, które będą takim, powiedzmy, nieoficjalnym podziękowaniem za to, że ta sprawa rozchodzi się po kościach.
I zawsze źle. Zawsze źle. Tutaj ten taki Michałek, też taki ładny, zobaczy, taki chłopak, taki bezdomny wyszedł i jak da to wiązkę posłał i się wracał i tak ujadał i tak. Ja mówię, człowieku, jedź stąd.
No bo takich spraw nie wolno zostawiać.
A ten wracał się, ujadał. No to się dowiedział, jakie to typy są.
I ciekawe, w jaki sposób pójdzie śledztwo, kogo wskażą, no bo
Ten gotuje, płacą jemu, nie płacą, nieważne.
Rosjanie złośliwie podrzucili ten trop gulenowski, ale to by znaczyło tylko tyle, że no, jeżeli go wykorzystają, no to represje powinny być wielokrotnie silniejsze, no bo teraz trzeba czyścić już wszystko, łącznie z całą policją, wojskiem jeszcze głębiej, jeszcze bardziej brutalnie.
Ale ten bezdomny tak ujadał, że po prostu tylko dlatego, że powiedział, żeby szybciej wychodził. No to przecież jak szybciej wychodził, no to już był po zmianie. A ten rząd to raz mówili, co wychodzą
Do którego momentu nawet ta struktura Turcji jest podległa temu naginaniu rzeczywistości, a w którym momencie tam też zaczną się reakcje ludzi, którzy są przerażeni.
A ten Marcin była dzieci, włazi. A ten młody jeszcze nie umie tego i tak grzecznie, dobrze, no to ten znowu
No, to może nie jest wzorzec dobry z lat 30., jak Stalin rozwiązywał problemy, <laughs> bo to nie ta bajka, ale w momencie, kiedy Erdoganowi uda się przywrócić w końcu tę karę śmierci, o której tak bez przerwy wszędzie mówi, i kiedy polecą pierwsze głowy, no sprawy się znacznie skomplikują, a z punktu widzenia Rosji im gorzej, tym lepiej.
taka robota.
Czy ta gra, która toczy się w tym momencie między Turcją a Rosją, to ta próba cichego załatwienia incydentu, o którym mówimy, czyli zastrzelenia rosyjskiego ambasadora, powinna niepokoić Stany Zjednoczone?
Erdoğan, który miał w dupie 10 ran.
Że niewątpliwie Stany Zjednoczone powinny zrobić wszystko, by wiedzieć, o co będzie się toczyła ta gra.
Erdoğan powinien wszystko zrobić, żeby ją pobić.
A widać wyraźnie, że Turcja odbiega jako sojusznik bardzo mocno od naszych standardów.
A po co ona ma żyć? A po co to, po co?
Trzymamy, bo jest po prostu niezbędna dla tej flanki NATO, choć no, nie pasuje tutaj do całej tej układanki natowskiej, tego celu, jakim działało NATO. Jeżeli rzeczywiście ten trop gulenowski zostanie pociągnięty, no to może się okazać, że gdzieś Rosjanie plus Turcy zaczną grać na haśle, no sorry, ale musicie wydać wreszcie faceta, no bo doprowadzi do sytuacji, w której zginął ambasador Rosji zastrzelony i podjudzany przez niego czy przez jego popleczników, więc będzie jeszcze większe narzędzie nacisku, a jak nie, no to zaraz, to nawet w tym momencie nie rozumiecie, jakie jest zagrożenie. Rosja też będzie pewnie tym grała, dlatego podpuściła zapewne i puściła ten trop nie czysto islamistyczny, tylko właśnie taki, że no, te tropy warto było poprowadzić w tym kierunku, no bo z jej punktu widzenia jest to o wiele korzystniejsze, bo to, że są służby tureckie spenetrowane przez islamistów, wiadomo, a nie od dziś i wiadomo, że są też jeszcze większe jastrzębie i osoby, którym marzy się znacznie inna wizja państwa tureckiego i nad nimi też trzeba zapanować, a na razie to poszło na żywioł, także Tu jest niezły kłopot, jeżeli jeszcze na dodatek, a możemy się spodziewać kolejnych zamachów, bo nie sądzę, żeby ta straszna turecka seria, którą mamy dzisiaj do czynienia, się skończyła.
Baby. Nasze to jest baby. Baby, baby, rogacie lady. O Jezus, to jest jakaś do mycia szyb. I co powiesz mi? Z alkoholem efekt Andrzej K.
Raczej tutaj 2017 rok też będzie miejscem, w którym pójdą ataki. Pytanie, w co pójdą ataki? Czy rzeczywiście będą znowu to tylko ataki na wojsko, czy też pojawią się jakieś grupy, które na przykład zaczną atakować rosyjskich turystów, aby znowu uderzyć w podstawę gospodarczą, wzorując się na Tunezji, Egipcie i paru innych miejscach, co jeszcze mocniej spowoduje wzajemne iskrzenie po stronie Rosji i po stronie Turcji.
A swoją drogą ciekawe, czy służby tureckie zbadają też rosyjski, ewentualny rosyjski trop zamachowca z Galerii Sztuki w Ankarze, który zastrzelił rosyjskiego ambasadora. Nie wiem, czy to już się nie ociera o spiskową teorię dziejów, więc zostawmy ten wątek. W naszym studiu profesor Daniel Boćkowski, ekspert do spraw bezpieczeństwa międzynarodowego, Uniwersytet w Białymstoku.
Polskie Radio 24.
Powtórka programu. Debata poranka.
Łukasz Sobolewski, witam serdecznie. Zapraszam na pierwszą zimową debatę poranka w Polskim Radiu 24. Wiele osób wskazuje, że jeśli chodzi o związki zawodowe w Polsce, to mijający rok był i jest wciąż jeszcze rokiem Solidarności. Większość postulatów zgłaszanych przez związek została zrealizowana. Że wymienię tylko skrócenie wieku emerytalnego, podniesienie płacy minimalnej, a wkrótce prawdopodobnie wprowadzony zostanie zakaz handlu w niedzielę. Z drugiej strony przewodniczący Solidarności Piotr Duda nie unika deklaracji postrzeganych przez niektórych jako polityczne, co rodzi pytanie o to, czy związkowcy winni trzymać się z dala od bieżącej polityki i skupiać się tylko na postulatach pracowniczych.
Oj, z tym handlem to oni wygłupili się. Ja lubię, jak są sklepy otwarte, ja lubię, jak coś się dzieje. Kiedyś tak chciałam gdzieś na centralnym pracować, tak myślę gdzieś na dworcu po prostu, bo dziecko to lubi tam nie patrzeć, czy to dworzec, tylko patrzeć, czy to ludzie.
I właśnie o tym między innymi porozmawiamy, a także o tym, czy ten rok faktycznie był rokiem Solidarności, a porozmawiamy z naszymi gośćmi, którymi dziś są ekspert Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych Piotr Szumlewicz.
No i tak. A Janek Witek mówi tak, mówi, w Berlinie to na dworcu to są banki, a tutaj to nie ma banków, tylko są bezdomni.
Witam.
Witam, dzień dobry.
I tak ludzie w Polsce myślą, że dworzec to są bezdomni.
Doktor Rafał Towalski ze Szkoły Głównej Handlowej, kłaniam się.
A ja kiedyś właśnie chciałam gdzieś na dworcu, bo
Kłaniam się.
Zaś w naszym studiu w Gdańsku rzecznik Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność, pan Marek Lewandowski.
tam są ludzie i Janek właśnie mówi, popiera moje pomysły, bo w Berlinie na centralnym są
Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się nisko.
banki, instytucje, a tutaj tylko te sklepy, żeby wykorzystać ludzi z podróży, żeby na nich zarobić, a banków nie ma, no to Mario ten kantor musi być, no to wiadomo.
Witam serdecznie. Panowie, w listopadzie prezydent Andrzej Duda i premier Beata Szydło byli gośćmi Krajowego Zjazdu Delegatów NSZZ Solidarność. Tam prezydent nawiązał do pierwszego zjazdu Solidarności sprzed 35 lat. Mówił, że był to nie tylko zjazd Związku Zawodowego, ale też wielkiego ruchu społecznego.
No ja Byłam w Berlinie, myśmy wychodziły ze stadionu Olimpia Stadion.
A jak panowie widzą rolę Solidarności dziś i w kolejnych miesiącach? Piotr Szumlewicz.
No to mówili, że tu Hitler przemawiał.
Ja tak na chwilę zamilkłem, bo tutaj chce pan, żebym recenzjował naszych kolegów i koleżanki Solidarności.
To świadkowie Jehowy mieli na stadionie, gdzie Hitler przemawiał.
Wydaje mi się, że Solidarność obecnie w zbyt dużym stopniu zaangażowała się w poparcie tego rządu.
Olimpia Stadion. I 4 dni kongresu i jak był koniec, wychodziłyśmy, to stali sekciarze po prawej stronie, pewnie i po lewej i coś tam szczekali, szczekali, tak jakby jakieś Arabki takie.
Wypowiedzi ostatnio przewodniczącego Dudy, jak też list Górniczej Solidarności w sprawie no de facto otwartego poparcia dla rządu, a wręcz jakieś niedwuznaczne groźby podjęcia działań przeciwko opozycji. Moim zdaniem to nie jest funkcja związków zawodowych.
A bracia mówili, żeby się nie odzywać, że przechodzi.
Myśmy w 2013 roku jako OPZZ współorganizowali protesty antyrządowe, broniliśmy praw pracowniczych, wyszliśmy z Komisji Trójstronnej i mam wrażenie, że dzisiaj sytuacja dla wielu grup pracowniczych nie jest wiele lepsza niż wtedy, a dla niektórych jest znacznie gorsza, jak na przykład dla naszych nauczycieli.
To znaczy, to oni prowokowali, ale żeby to tego nie podsycać tych prowokacji. No i co oni tam mieli napisane, jakieś Jehowici, jakieś coś tam po niemiecku oczywiście.
W sytuacji, kiedy grożą masowe zwolnienia w szkolnictwie, kiedy zamyka się już kopalni, kiedy sytuacja w wielu zakładach pracy jest zła, to słyszymy od dużej centrali związkowej, od Piotra Dudy, że związek właściwie nie ma przeciwko czemu protestować, a była taka wypowiedź Piotra Dudy, kiedy słyszymy od pana Grajcarka, szefa Górniczej Solidarności, że on już jest gotowy, żeby rozpędzać czerwoną hołotę.
To tu w Polsce by czegoś takiego nie było. Ale że tam jako ta druga Ameryka w Berlinie, no to przecież tam pewnie Jehowici, nie ale bracia no nic nie mogli zrobić, bo widocznie mieli prawo tak stać. No. I tam było, proszę ciebie, takie talony były.
No, tego typu język, no, który jest niedwuznaczną groźbą.
Na talon dostałaś paczkę.
Ja przypomnę, że w demonstracjach nie tylko Komitetu Obrony Demokracji, ale po prostu w demokracjach krytycznych wobec rządu biorą masowy udział związkowcy różnych branż OPZZ-u i przypuszczam, że innych związków też, a częściowo również Solidarności.
I w tej paczce były tak, masełko, chlebek, nóż w plastiku, była szyneczka, były tak na cały dzień, mogłaś sobie. A jak głodna byłaś, to sobie za 2,5 marki mogłaś kupić tam jakieś takie, żeby hot dogi, hamburgery, ale na
Myślę, że Solidarność nie powinna używać tego typu sformułowań. To jest coś dla mnie niezrozumiałego.
Pan Marek Lewandowski.
mieście już, to było dość drogo. Ale myśmy sobie kupowały, bo miałyśmy pewno pieniędzy.
To wszystko jest, całe wprowadzenie pana redaktora jest troszeczkę postawione na głowie, bo po pierwsze, kto powiedział, że związki zawodowe muszą być apolityczne? Nigdzie na świecie tak nie jest i nie widzę powodu, żeby było tak w Polsce.
No słucham.
Związek zawodowy, sensem i miejscem istnienia związku zawodowego jest zakład pracy.
No już.
Tam mamy swoich pracodawców, tworzymy siłę, żeby mieć wpływ na swoje warunki pracy i próbujemy tam wywalczyć wyższe wynagrodzenia, lepsze BHP, lepszy socjal i tym podobne rzeczy. Ale bardzo wiele rzeczy, które ma wpływ na naszą pracę, dzieje się poza zakładem pracy i po to powołano centrale takie jak Solidarność, OPZZ, aby na styku z polityką
Oj. Radio Conchita.
To oznacza, że w przypadku pożyczek dłuższych to będzie to oznaczało, że w pierwszym